Wie ktoś, skąd to jest? Wie ktoś, z czego to są akordy pierwsze? Nothing gonna change my love for you. Dzień dobry. Już wam znajduję, z czego to jest. To jest z tego. To jest już mem sam w sobie ta piosenka. Speedruny tej piosenki ludzie robili, jakby jak dziwnie to brzmi. Big Iron. 'Cause the stranger there among them had the big iron on his hip. Dobra, lecimy. Czas zobaczyć dworzec w Olsztynie, bo ludzie mi powiedzieli, żebym zbudował ten dworzec. Więc mapy Google, wejdę na trybie incognito, żebyście nie zobaczyli, kurna, moich markerów, gdzie jest dom Jimmy'ego w Kwidzynie. W Kwidzyniu, Olsztyn Główny. Okej. Okej. O nie, to wygląda jak dworzec w Płocku przed remontem. To wygląda jak Pałac Cudów w Płocku. Ale to jest ohydne. Street View? Zabijcie to, zanim to złoży jajka. Naprawdę czuję się jak w Płocku i w Kutnie przed remontem. Powiedzcie mi, że to jest stare zdjęcie. Tak samo <laughs> wygląda. Brr. Ten dworzec jest gorszy od Bydgoszczy fabrycznej. Przepraszam, Białystok, mylą mi się. Okej, no nie jest gorszy, ale jest tego samego kalibru. Jakby, no nie jest dobrze w Olsztynie. Wyobraźcie sobie tutaj wysiadać. Nie, dzisiaj, czat, nie robimy odcinka z oglądania dworców. Czekajcie. Olsztyn, dworzec, plany, renowacja? Pog! To jest ładne! Olsztyniacy, z takiego byście jechali pociągami, co nie? To wygląda nawet spoko, trochę zmodernizowany. O! O! To jest ładne. Ale to jest śliczne. Dobra, czat, my zrobimy futurystyczny. Dobra, potrzeba Google Mapy znowu. Dzisiaj nas interesuje tylko Olsztyn, bo Olsztyn blok. Dobra, widzowie, ile on ma? 24 metry na 96. To ten gmach zróbmy. Normalnie w Minecrafcie najlepsza skala do budowania to 1 w realu do 1,5 w Minecrafcie, ale to jest na tyle duża budowla, że myślę, że to będzie spoko w 1 do 1 skali. No i sorry, ale mam w głowie dzisiaj tą piosenkę i ona mieszka w mojej głowie za darmo i nie płaci czynszu. Więc będziecie dzisiaj słuchali bardzo dużo Nothing's gonna change my love for you. Dobra, muszę sobie się herbaty sztachnąć.
That's good stuff.
<laughs> Dobra, widzowie moje drogie. To może być przed dworcem, to dworzec powinien być gdzieś tutaj, nie? Jaką herbatę piję? Lipton, zielona z mandarynką i pomarańczą. Dostałem. Jak większość moich herbat dostałem. Naprawdę, czat, jak chcecie mi zrobić prezent, ja zawsze to mówiłem babci, nie kupuj, bo babcia, jak babcia nie wie, co kupić na prezent, to ci daje jeden z tych takich zestawów, płyn do kąpieli i pachniuch. I ja tych pachniuchów nigdy nie używam. Po pierwsze mam swoje pachniuchy, a po drugie, bo...
Oho. O, LEDy mi wydupcyło. Popsuły się LEDy w salonie. Dobra, wracając. Sulfur dust, tape measure. Jak to działa? Right button and drag to measure, right button and left shift to clear. Dobra. Dobra, czy to liczy inkluzywnie, czy ekskluzywnie? Brr, ale to jest wkurzające. A takie buty! To jest zajedwabiste! Babciu, ten pasztet jest zajebisty. 15 metrów to ma. Dobra, to ja zrobię tak. Inkluzywnie, to znaczy włącznie. Od 1 do 20 inkluzywnie to jest licząc 1 i 20. Ekskluzywnie to jest nie licząc. Ej, kitesurfing normalnie. Oh no. Woo! Czemu zabiłeś przypadkowo? Can I get an F in the chat? Przepraszam, Zoe. Jak tylko zobaczyłem, że on spadnie, próbowałem do wody go wyciągnąć, ale byłem za wolny. Not like this. Dobra, jeszcze raz 48. 1, 2. Dobra, mamy 99 z tego, co kojarzę teraz tutaj. Więc elegancko. 97? To może w sumie lepiej. Dobra, 97 trochę przed moje czasy, ale git. W sumie dworzec miał 96. Whatever. Jeden w górę, jeden w dół to nic nie robi. Poza tym lepiej się w Minecrafcie buduje, jak jest nieparzyście. Dobra, i teraz 24. 1, 2. Dobra, 23 na 97, zajebiście. Słuchaj, po twoim akcencie zatrzymałeś się na podstawówce, a ty się jeszcze tym przechwalasz, żałosne. <laughs> A ty mi dałeś 10 zł, żeby mi o tym powiedzieć. I teraz to jest, przegrywam. Dobra, to trzeba unicestwić. Braki językowe mam dlatego, że polski nie jest, jak, w sensie jest moim pierwszym językiem, ale nie jest moim głównym językiem. Chłop ma rację! Zatrzymałem się na podstawówce. W Polsce chodziłem tylko do pierwszej klasy podstawówki. Więc ma rację. Ale w Anglii zrobiłem całą resztę podstawówki, gimnazjum oraz liceum. Także co tu na tą diaks siekierkę, na Paxel, już jasne, byku. To jest najbardziej bruh receptura, która istnieje. Jak działa ten Flux Network, bezprzewodowy prąd. Dobra, czat, to będzie ogromne. Ten dworzec będzie ogromny, ale damy radę. Emergency hover, dobra, czat, spróbujmy. Ja się wysypię z tej wysokości, tak? Uuu! Dobra, dało radę. Emergency hover zrobiło mi. O. Fuck. <laughs> Bo mi się skończyła tamta i mi się zrobiła nowa, a na nowe nie miałem tego ustawienia już. To za idiotyzm. No! Dobra, zrobimy to tak, zrobimy to tak, zrobimy to tak.
Działa może Ctrl Z? Chciałbym. 20 czy po angielsku się nie liczy. 速度与激情9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4. Tak, 7, 8 po chińsku to cipa. Śmieszne. Very funny. Czy czuję kolejny mem numeryczny wychodzący z mojego community? Pisanie 7, 8 wszędzie. Nie, czat, to się nie liczy. 15 pompek. Moje liczenie pompek jest kanoniczne. A wasze to jest, wiecie, fanfiction. Możecie napisać fanfiction o tym, jak Graf robi pompki. Czat. Ale to jest fajny prank dla Twitch streamerów. Nie? Dobra, consider the following. Patrzcie, piszecie u streamerów, nie piszecie 7-8, musicie napisać słownie. Bo potem streamer mówi, dlaczego piszecie 7-8, a wy mówicie, wklej to na Google Tłumacza i przetłumacz na chiński i puść głośnik.
七八，
<laughs> To jest nowy prank na Twitchu, ja już to widzę. Czat, weźcie złapcie, nie wiem, Gucia na to. Czy coś takiego, nie wiem, cholera. Waszego ulubionego streamera, po prostu. Ty, do Mandzia może pójdziemy na to. Czekaj, kto teraz streamuje? AB. Dobra, jest AB, czekajcie. Nie, ja po prostu mu napiszę 7-8.
Mam 4 wejścia po 4. Co tam grafik? Dawaj mi telefon.
7-8. Czat.
O chuj tam chodzi, co się tam dzieje?
Nie pisz, nie spamujcie mu. To muszę zrobić tylko ja.
Ale że 7-8? Przetłumacz na chiński. Trochę się cykam, ale dobra. Skoro tak bardzo chcesz. Daj na głos. Trochę się boję dać to na głos. Jak dobra. Jak mówisz, że safe, to okej.
七八，
Okej.
Dobra.
Ok.
Zostawmy chłopaka w spokoju. No, więc czat, macie zabawę. 7-8. Proszę bardzo. <gasps> Skończyły się dusze? Brr. Czekaj, czy to jest wojdowane, bo jest pełne? Dobra, na razie nie ma dusz, potem to będziemy patrzyli. Więcej kobla. Leci. Dużo dura to zużywa. Dobra, zobaczmy tutaj. Dobra, i to jest 23 na 97. Dobra, czat, trzeba dalszy etap budowy. Budowa. Toaletę publiczną na pewno będę musiał zrobić, ale muszę zobaczyć to. Zmierz odległość tu dotąd 10 metrów. 21 to jest 31. 64. Dobra, ja bym chciał ponad wszystko, żeby to było 21. Dobra, tutaj robimy tak. Dobra, 11. Teraz 21 trzeba wymierzyć. Raz. 17, 18, 19, 20. 21. Elegancko. 27, 31. Dobra. To wyjdzie ładnie, to wyjdzie ładnie. Trzeba 27 tutaj zrobić. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 21, 2, 3, 7. Dobra, zróbmy, jestem druidem i walę z aksa.
Ta wyspa nie starczy mi miejsca, centralnie mi nie starczy miejsca. To tutaj to będzie mi jakby właziło w wyspę. Da się coś przesuwać? Moving wand? Nie stać mnie. A to jeden blok tylko przesuwa, to jest badziew. Dobra, wiem, jak to zrobię, wiem, jak to zrobię. Ile tutaj jeszcze muszę? Tam 31 było chyba? Czy ja tego tak do tyłu nie posunę? Dotąd jest ile? Tutaj jest idealnie 31. Tekers. Kurna, ale żebym wymierzył ładnie. Przesuń w drugą mańkę. Może. O, to jest najlepszy blok w historii gamingu. Naprawdę. To będzie mi kładło niewidzialne światełka. Wiem, że przesunięcie tego na bok nie będzie takie złe, ale chodzi o to, żeby to w miarę scentralizowane było. Ty, okej, w sumie to nawet ma sens. Dobra, tak to zrobimy. Dobra, czat, przesuwamy wszystko o... A w sumie wiem, co zdecyduję. Klipa! Wiecie, że teraz w Minecrafcie się creepery palą podczas dnia? Bo dzieci mówiły, że za łatwa gierka. Zobaczcie. Podpala się. Dobra, 97. I robimy tak. Pociągnijmy to dotąd. Który trinket to robi? Firemind na masterze. Jak jakiś mobek cię targetuje, to go podpala. Nice. Fluxball. Fluxball jest teraz tylko jeden? Dobra, spróbujmy. Cyna, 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 na tutaj jest. Dobra, redstone'a będę potrzebował. I tych trochę chyba. Dobra. Jak najszybciej nabić level. Mamy te expy takie w buteleczkach. A, mieliśmy slime'a. Dobra, odpalę jakieś mopki. Robimy tak. Select. Wybrane mamy, więc powinniśmy teraz po prostu być w stanie kliknąć. Tak. Teraz damy radę? Rośnie. Sztos. Dobra. Te ostatnie też dołożę i będzie gitara. Bo expa potrzebuję, nie? Na enchant. Za chwilę będzie. Fluxboard jest jako cof w controlsach. Dziękuję. V mówicie. Dobra, zmienię to na numeryczną szóstkę. Nie, nie działa. Tinker's Workbench musi do Fluxboard dać augment o nazwie Radial Enhancement i potem V. Aha. Dziękuję ślicznie. Cast Iron, dwa redstone'y, dwa bułki, żelazo. Czat. Ankieta. Czy dwa bułki jest śmieszne? <laughs> Większość czatu mówi, że tak. Narząd się wkłada tutaj. Ja czuję, jakbym miał ten gorszy ten stół. Był taki, co miał te żelazne nogi. Toolforge. Nie ma tego już w tym modzie. Tinker's Workbench, a nie Tinker Station. Ale i tak to chcę. A, takie buty, więc tego nie potrzebuję na razie. Dobra, ale na odcinek przyszykuję, bo chciałem o Tinkersie coś pokazać. Elegancko. Sheesh. Tinker's Workbench. Planks. Glass. Crafting. Crafting.
Narrator, crafting. Crafting, narrator, off.
Off. Czat, to jest najlepsza rzecz, która istnieje, naprawdę. Crafting. Dobra, Tinker's Workbench. Tutaj postawia. Boże, Tinker na tych nowych wersjach to jest jakiś absolutny... O, augment.
I to mi już działa? Press 6 to change mode. Dobra, ma 3 na 3 teraz. Sztos. Jak się to teraz ulepsza? Bo wcześniej były te Signalum i tak dalej, były te lepsze wersje Enderium, to się nazywało Resonant. O takie rzeczy. Alchemical Amplifier. Atomic Disassembler jest planem, ale to jest tymczasowa solucja, tamten będzie na odcinek, nie? Holding 4? Co robi holding? Wiecie ktoś? Storage capacity. Efficiency. A, więcej trzyma prądu! Ja właśnie myślałem, jakie on ma EQ na te bloki, nie? A to chodzi o prąd. Dobra, efficiency w 4 będzie spoko w miarę. Elegancko. Dobra, zróbmy tak. I zróbmy Epic Gamer Move. Dziel i rządź, rządź i dziel. Dobra, o ile ja to przesunąłem? O 11 bloków. Więc analogicznie muszę z drugiej strony dobudować. 9, 10, 11. Mierząc odległość w ewidencji gruntów i budynków, dworzec ma 96,5. A dasz radę zmierzyć nam ten drugi budynek? Ten tak jakby ta wieża cudów tutaj podpięta? Długość od tego wewnętrznego rogu? A bo to wystaje ustrojstwo! To jeszcze tą wieżę trzeba zbudować. Czyli to jest wszystko płaskie, 28, 58 prawie ideolo. Czyli to jest wszystko jednolite, tak? Jednej... Tak. To jest jak wygląda to wszystko. Dobra, i tutaj jest takie przechodźka. Powiedzmy, że ma 5 bloków i ona jest 6 bloków od końca. 6, 6, 5. Dobra. To jest cały budynek, nie licząc tej wieży ohydnej. I tutaj będzie trzeba zrobić platformę z przodu. Na razie chyba styka, nie? Dobra, chyba czas to wyłączyć znowu, co? W tej wieży będzie farma blazów. Jak zrobić farmę blazów? Ja chyba będę musiał zrobić oddzielne smeltery. Na blazy stricte, bo ja będę potrzebował Blazing Blood i to tak fest dużo. Grout daje dwie sztabencje w tych. Kiedy ktoś mówi tychów i go chcesz poprawić. Tych, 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 tych. Glina, piasek, gravel. Dobra, 35 bloków. To się teraz wylewa. Cytując Marlenkę, wylew masz. Dobra, to troszeczkę przyspieszmy. Babam, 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 babam. Dorysuj jedną kreskę, otrzymaj liczbę 6. I X. Dorysuj jedną kreskę i zrób liczbę 6. Ale jestem mądry. Czat. Na pewno na filmie widzieliście, ale z Mangim po Stone Blocku, bo nagraliśmy już ostatni odcinek Stone Blocka, dam wam spoiler do następnej paczki, bo niektórzy z was wiedzą, jaka to będzie paczka. Otóż to będzie to. Taka paczka będzie. Astro.
Capturing one przenosi mody. Dziękuję. O, i to jest tempo. Dwa staki, powinno starczyć. Dobra, chisela musimy zrobić. Beda potrzebował tak. Smeltery controller i drain. A, i tank, żeby wlewać do niego lawę. Czat, czy musi być cokolwiek w tym, żeby zaczęło atakować? Dobra, teraz musimy zrobić tak. 1, 2, 3, 4, 5. Paszą malczyk pagulać. Ty, max 14 na 14, to się da większe zrobić. Fajny basen zbudowałem. Starczy? I styka. Niech ta muzyka leci z głośnika. 2592 ingoty w nim pomieścimy. Basen ekipy, centralnie. O, widzę, że to nie starcza. Dobra, potrzebuję endertanka. Czy jak one tam umrą, to ja dostanę z nich blaze rody? Nie. Da się zasadzić blaze rody? Yes, you can. Uff. Dobra, robimy tak, robimy tak. 4 i 4. Dobra, tylko teraz musimy znaleźć odpowiednie spawnery. Nie, to jest szkieletron. Blaze. Dobra, robimy openingi spawnerów. Poggast. Blaze. Wither. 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 Blaze. Dobra, mamy 4 Blaze spawnery. Nie jest tak źle. Dobra. Muszę pałkę Blaze'a jeszcze jedną ogarnąć. Jak się ulepsza... Looting to był kwarc chyba, nie? W Tinkersie. Lapis. To dam radę. Dam radę. Pił, pał, pił, pił, pał, pił, pał, piri, pał. To się jakoś chyba dziwnie robiło. Coś... Czekajcie, mogę gryźć moje... Mogę jeść moje narzędzie? To za głupota. Na odcinku ostatnio próbowałem robić paper binding, ale tego już nie ma, z tego co rozumiem. O kurna, one są inne, to już nie jest takie jak kiedyś było. Dobra, nie rozumiem tego w tej chwili. Looting mam w Mobmasherze, tak, ale idę zabijać blazy, które są w netherze. Lecim. Może trochę lagować stream. Dobra, Blaze Roda potrzebuję jeszcze jednego chyba. Headcrab. Watch out for the head humpers, Gordon. Nice. O, spawner. Tak, skoczyłem za tym. Ogólnie, jak działa to, że mogę jeść moje narzędzie własne? Ale idiotyzm. Mogę jeść moje narzędzie. O, tam są blazy jakieś. Czy ja się grał w Airstrike'a pierwszego? Tylko w 3D. A wy czego szukata? Dobra, spadł tam jeden. Dziękuję ślicznie. Dobra, biorę jeszcze jedno i będzie gitara.
Nice. Dobra, zwijam. Teraz mogę Ender Tanka kolejnego zrobić, ale on będzie... Dobra, muszę dwa zrobić i tak. Opsy i jakakolwiek wełna. Dobra, na razie on będzie czerwony, bo muszę go podpiąć do sieci z lawą, ale potem rozumiem, że będziemy mieli sieć z Blazing Bloodem, która będzie na innym kolorze, pewnie na pomarańczowym. Pyk, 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 pyk. Włóżmy tylko do jednego. A, tego fana trzeba zrobić jeszcze, no tak, cholera. Fan, mob fan. Dobra, muszę zrobić, ile można maksymalnie tych upgrade'ów tutaj? Maksymalnie 3. A, to ten też trzeba, potrzeba. Dobra, to też te 3 zrobię. Dobra, i to robi 7 na 7. A te dystansówki potrzebuję jeszcze 1, 2, 3, 4, 5. To ja muszę mieć 8. Zróbmy tak z 4 i będzie git. Dobra. Oddawaj. Dobra, spróbujmy. O, jak te boksy tutaj wpadają, to jest ciekawe. Dobrze jest. To górny muszę ogarnąć. I teraz to ma... Nie, bo się zatrzymuje na następnym bloku. Dobra, nie potrzebuję tego fana tutaj. Te itemki z nich wypadają i trafiają do tego. I jak je teraz stąd wyjmować? Hopperem? Tak. Hopperem wylatują stąd. Kozak. Dobra, ja bym chciał zrobić szkło z Tinkersa. Siema, chłopaki. Dobra, i teraz widać... O, dobra, tego kobla trzeba uzupełnić na szybko. No, teraz jest was fajnie dużo. Powinienem te spawnery mieć wyżej chyba, bo dopóki one nie umrą, to się nie mogą spawnować znowu. Ale i tak jest w miarę fajne tempo. One obrywają, jak tylko są w zasięgu smeltery, to jest też fajne. Tutaj jest już lawa. Czat, ja to będę zasilał lawą. Lawy mamy dużo w sumie. Lawy będziemy mieli o wiele więcej niż Blazing Blooda, więc jak tam nie jest potrzebny Blazing Blood, to nie będę z niego korzystał. Więc zróbmy tak. Tylko że ten tank jest do tego używany, więc musimy zrobić kolejny tank. Ale Blaze Rody z nich nie dropią, to jest najgorsze. Czy Blazing Blood można zrobić na Blaze Rody? Można. I to tylko 100. Dobra, Rod Gold Cast, czyli wlać złoto na patyk, to nam przyjdzie bardzo łatwo. To zaraz ogarniemy. Dobra. Nice. O, i mamy Blaze Rody. Ale bajer. Wymiar tego smeltery 9 na 9. Spawner nie ma limitu? Ma. Widzowie, spawnery mają limity w Minecrafcie od dawna. Nie uczcie ojca, jak dzieci robić. Dlatego się wyciąga mobki ze spawnera w górę, żeby nie w tym samym pomieszczeniu je zbierać jak awczycie. Rozstaw na nogach, rogach wiatraki? Nie chce mi się tego robić tak. W sensie musiałbym to zrobić wyższe. Wtedy spawnery będą na górze i od razu będą popychane na dół i wtedy będą się mogły spawnować od razu. Tylko ktoś będzie musiał stać obok tego, żeby to aktywować, bo w tej chwili te spawnery nie lecą, co jest najgorsze. Czy da się jakoś aktywować spawnery tak, żeby działały, jak mnie nie ma obok?
Chunk loader? Nie, bo wiecie, czat. Spawnery działają, jak gracz jest bodajże 12 bloków od nich. Patrzcie, ten chunk jest załadowany, bo go widzę, nie? Więc ładowanie chunka nam gówno da, on już jest załadowany. Problem jest w tym, że nie jesteśmy wystarczająco blisko. Dopiero jak podejdę do niego, to one się zaczną kręcić i spawnować. Stabilized mob spawner. Z Drakonika. I to nie ma przepisu nawet. To jest większy projekt na odcinek. Dobra. To działa! <laughs> To działa! Ja myślałem, ja to dla beki chciałem zrobić, ale to działa. <laughs> Można faucetem do tego po prostu pompować. Co za idiotyzm. <laughs> To jest tak cursed. To jest najbardziej cursed rzecz, którą widziałem w mojej karierze na modach. Fluid pipe jest lepsze? Fluid pipe nie jest tak upośledzony. A co gdy nie dasz tam tanka, nie wyleci. Was też to buguje, że to nie jest dobrze? Mnie też. Siema, agenci. No. Iron skrzynkę daj. Iron. No. Epic symetria moment. Iron. Chat, iron. Iron to się wymawia iron, ale to się wymawia ion. Ion. Iron. Iron. Iron jest najbliżej po polsku. Nie, R jest nieme, widzowie. R jest nieme. Amerykańcy mówią iron. Iron. Oh my god, I just saw a big iron on his hip. Play that track, boys. Jak ktoś zna tą piosenkę, to ma dobre życie, naprawdę. O Boże, ale beczka. To co, awczymy cały czas? Musimy zobaczyć Blaze Egg. Egg. To the town of Agua Fria rode a stranger one fine day. Czerwone barele musimy lutować, żeby dostać nasionka Flame Lily, które nam zasadzą Blaze Rody. Dobra, nie, na północ nas jeszcze nie było. Swag. To jakby raperzy mają drogie fury i z tyłu mają jakby laski pokazujące dupę, ja mam alpakę, kurna. Czy fuck się liczy jako przekleństwo? Nie, nie, tylko po polsku liczymy. Czerwona beczka. Dwa pigstepy, no brr. Lecakus. Koks. Jabłko. Weź pudełka na spawnery? W sumie powinienem. Dobra, wracamy się. Oho. You stupid. Nam nam. What's 9 plus 10? 21? You stupid. Tutaj jest Chaos Guardian, który jest najtrudniejszym bossem w grze. Jest Chaos Guardian jednak. Myślę, ja go zabiłem na Stone Blocku jedynce. Tylko tam miałem bardzo OP rzeczy, tutaj niezbyt.
O! Starfish. Fajne. Co to jest za foundry type? Jak się nazywa ten bastion? Bajora? Bajora czyje? Majora. Czekajcie, one się wszystkie podpalą, jak ja jednego zaatakuję. One się nie fajczą! You stupid. O! Crying Obsidian. Trochę dupa. Ja szukam tej złotej, bo tam są blaze'owe nasionka. Ja bym chciał to oblecieć. To jest zawsze duża szansa na te. Lecz kawka mi właśnie robi. Wiecie, jakby bankujemy na rzadkim itemie z rzadkiego crate'a. Mamy to! Dobra. S. Dobra, i to daje Flame Lily, które da się przemienić na Blaze Powder, a Blaze Powder da się na pewno dać jakoś z powrotem na Blaze Roda. Dokładnie. Dobra, 9 Blaze Rodów, damy radę. A Dean? Dobra, mamy 9 tego. Tutaj się dzieje zbrodnia wojenna. Dobra, Blaze Mesh z Botanii. Helpa mamy chyba wystarczająco na wszystko, co byśmy chcieli robić. Dobra, ponoć dało się te bonsai potki ulepszać. W sensie, że robić te lepsze. Ale to wymaga drakonika. W sensie te wszystkie rzeczy niby mam. 128 tysięcy. Czym jest OP? OP równa się RF. Okej. Dobra, a Tier Draconium Injector. Damy radę spokojnie. To zżera 50 KRF-ów na tick? Oj, dupa. Drag Fusion. Damy radę zrobić crafting fuzyjny. Dobra. A, chciałem zrobić drawera do tych, do Kelpika. Mamy jedną lilię. Ja namaluję lili dzień. Dobra, Flame Lily mamy. Z nich się chyba da craftować z powrotem te... A nie, tutaj będą dropiły nam te nasionka, tak? Jest szansa na nie. Tak, 1% szansy, że dostaniemy nasionko. Kuciak. Gdzie jest żółw? O, jest tutaj Jeremy. Dobra, Jeremy to się nazywa, nie wiem dlaczego. Jak piosenka od Pearl Jamu, bardzo fajna w ogóle. Dobra widzowie, ja będę kończył, bo już cholera nagrywam 2,5 godziny. Montażysta będzie zły, że dostał taki materiał do zmontowania. Dzięki wszystkim za obecność, dzięki wszystkim za to, że byli. Ja jak zwykle byłem Grafem, wy byliście genialną widownią. Jutro nagrywam kolejny odcinek, myślę, że na dniach wleci. No i co? 15 pompek!